Poważnie.
<laughs> Nie, ale naprawdę, no.
Jaką demonstrację tu. Cześć!
Hej!
Jak widzicie, jestem w Londynie u mojej wspaniałej fufelki. No.
Ola jest ze mną nareszcie.
Tak, zrobiłam sobie urlop, w końcu mi się w tym roku należy i zrobiłam też zakupy. I żebyśmy nie przeciągały, bo to po prostu tutaj jest szaleństwo i w ogóle, to ja wam pokażę wszystko, co kupiłam. Paula też przy okazji coś kupiła, <laughs> także wiecie, linka do Pauli będziecie mieć na dole, bo tam też się dzieje, uwierzcie mi, dzieje się. Więc zacznijmy, zaczniemy kontrowersyjnie, bo od Primarka i od bielizny. <laughs>
Jej! Uwielbiam swoją drogą haule zakupowe z bielizną.
O Boż, słuchajcie.
Nie wiem, czemu nie pokazują niektórzy.
Ja muszę zacząć od hitu stulecia, nie? Zakochałam się w psie Pauli, którego jeszcze nie miałam okazji poznać na żywo, ale mam nadzieję, że niedługo poznam.
Of course.
Eee, I słuchajcie, mamy jazdę na pagi teraz. <laughs> Kupiłyśmy sobie gacie w pagi.
Jesteśmy uzależnione. Wszystko co w mopsa to po prostu szał.
Tak! Masakra, po prostu szaleństwo, nie? I musiałam, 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 więc tak, są gacie w pagi, ale oprócz tego też moje drugie uzależnienie, są gacie z napisem miał.
Koty. <laughs> Śliczne.
<laughs> Żeby nie było, nie? Oprócz tego ja, słuchajcie, zawsze przyjeżdżam do Primarka po staniki. Mam swój ulubiony typ z, mię- z miękkimi miskami i z fiszbinami. I tym razem są trzy. I tak naprawdę wypróbowałam nowy rodzaj, bo kupiłam sobie teraz takie. Mam biały i czarny. Eee, I są rewela, bo wzięłam go w ogóle bez mierzenia. Ale jak trafisz w Primarku na swój rozmiar raz, to już jest okej.
Tak.
Także ja wiedziałam, że ten...
Pokaż na chwilkę. Nigdy nie nosiłam takich staników. Nigdy w życiu, wiesz?
Musisz spróbować, są zajebiste.
Jestem ciekawa.
Poważnie.
<laughs> Nie, ale naprawdę, no.
Jaką demonstrację tu.
I stanik prezentuje się tak. Ale fajny materiał, nawet delikatny. Wiem, że dużo osób, tak samo i ja, kupuję właśnie staniki w Primarze i jestem bardzo zadowolona z nich.
Tak, ja do tej pory przeważnie miałam takie, mam ich w wersji piętnaście tysięcy.
Wow.
Mam różowy, jakiś tam biały, czarny, po prostu różne mam i teraz jeszcze mi się szary ten e, dołączył. One są po cztery funty, tak więc słuchajcie, naprawdę bardzo niedużo. Tak więc trzy staniory.
Cena super.
Dobra, skończmy temat bielizny, <laughs> przejdźmy do jakichś większych rzeczy. Kupiłyśmy sobie z Paulą obie e, takie czarne koszulki i urzekła nas tutaj ta o, koroneczka.
Koronka.
Bardzo fajnie wyglądają, tak wiecie, eksponują co mają eksponować, a że akurat w tym zakresie mamy się czym pochwalić, no to czemuż by nie.
Tak, trzeba pokazywać swoje atuty, dokładnie.
Dokładnie. Także, a one idealne będą pod jakieś tam bardziej prześwitujące rzeczy, a nawet czy, czy latem do jakiejś kurtki, czy do sweterka. Subcio. No i słuchajcie, muszę...
O, to jest ulubieniec, to jest mój ulubieniec w ogóle i to jest zakup of the day.
Opowiedz o tym.
Tak, słuchajcie, byłyśmy w Primarze i ja cały czas chodziłam, muszę znaleźć sobie ramoneskę, muszę znaleźć sobie skórę. No i Olga gdzieś mi tam zniknęła, patrzę, buszuje w kurtkach. I takie zazdro mnie złapało. Mówię, ona jest rzeczywiście śliczna. No i zobaczcie, spójrzcie na to.
Kupiłam sobie brąz- brązową, kuźwa, granatową sobie kupiłam.
Jak ona świetnie leży na Oli, jest, pie- jest naprawdę super.
Jest świetna. Znaczy wiecie, mogłaby być rozmiar większa, byłoby bardziej ten, ale nie jest źle.
Ale wiesz co, fajnie to wygląda, bo ona fajnie cię taliu-, taliuje.
Tak.
Tutaj jesteś ten, wiesz, bardzo ładnie to wygląda.
Tak, tak. Ma fajny krój, jest bardzo miękka i była ni- stosunkowo niedroga, bo kosztowała osiemnaście funtów, także wiecie, e, no w Polsce, żeby skórę poniżej stu dostać, to tak, znaczy skórę, no wiecie, jako skórę, ale naprawdę bardzo fajnie się w niej czuję i też Paula jak mnie zobaczyła, mówi, nie, no musisz to wziąć, a ja tak mówię, eee, serio, idź do lustra!
Mięciutka w ogóle. Ekoskórka. <laughs> Zobacz.
Poszłam do lustra, tak, rewelacja, powiem wam, naprawdę.
Ale ja byłam zazdrosna trochę i mówię, kurde, nie ma więcej rozmiarów. No co ja zrobię? Ja też chcę.
No, a to Lipton.
No,
Słuchajcie, zrobiłam też zakupy dla e, moich dwóch mężczyzn, dla Petera i dla Jacoba. Ponieważ Pio jest wielkim fanem, oczywiście czego? Pagów.
tak jak my.
Tak. <laughs> Także dla Pio jest kubeczek z pagiem. Jak to się kurde Paula ściąga? Normalnie?
Wiesz co? Tak, normalnie. Powinno się normalnie ściągać.
A jest, dobra, bo chciałam wam pokazać go tak, o.
O, bo nie widać, no.
Tak, i tutaj jest taki prześliczny pag. E, tak więc Pio już się cieszy, bo już zobaczył, oczywiście bo ja się nie mogłam powstrzymać, żeby mu nie pokazać. Także on dostanie kubeczek. Natomiast e, Kubulek dostanie sweterek, który nam się...
Bardzo nam się spodobał ten sweter.
I myślę, że po prostu do Kuby bardzo pasuje.
Bardzo, naprawdę.
E, I to jest sweterek właśnie taki szary, ale w takie jakby melanżowe czarne kropki.
Super jest.
I to, co ma najfajniejszego, to ma fajne łaty na łokciach.
Super.
To mnie najbardziej urzekło. Kubie też sweterek się podoba, bo też już mu pokazałam. Także chłopaki przy następnej okazji dostaną. No i co? Basicowe rzeczy, czyli o! Koszulki. To są te jedne z moich ulubionych, czyli te na grubych ramionczkach, e, takie ze streczem. E, kupiłam sobie ostatnio taką czarną, więc teraz wzięłam jeszcze dwie białe i beżową. One są po dwa i pół funta, tak, są super.
No ja też będę testować, bo mówiła, że są fajne, tak.
Poleciłam je Pauli, mam nadzieję, że będziesz zadowolona. No i drugi zakup, z którego jestem mega zadowolona.
O, też są świetne.
Ja już od dawna chciałam sobie kupić takie pantalony, ale znaleźć w Polsce pantalony na mój rozmiar dupencji nie jest takie proste. A słuchajcie, tutaj w Primarze za dziesięć funciaków kupiłam sobie takie czarne właśnie alladynki e, z ścią-, tak, mają fajny, lekki materiał, mają ściągacze na, e, na dole.
Fajny materiał mają.
Może nie do końca to są spodnie na zimę, <laughs> ale jeszcze teraz trochę, jak będą te cieplejsze dni jesienią, w nich pochodzę, tak więc myślę, że będą spoko. No i w zasadzie kończymy z Primarem, słuchajcie. Kupiłyśmy sobie z Paulą też takie koszulencje. Bo, tak.
Bardzo nam się spodobały.
To to było? <laughs> No nieważne. E, kupiłyśmy z Paulą sobie takie koszulencje e, koronkowe. One tutaj mają taką niby baskinkę, niby nie wiadomo co. Oczywiście, że pod to trzeba coś założyć, no bo tak jakby...
Wszystko prześwituje.
Niestety. Ale ja mam taką łososiową, Paula ma granatową. Odpimpujemy się na sobotę i idziemy w miasto.
Dokładnie. A jeszcze założysz swoje spodnie nowe.
Za pięć... A jeszcze założę te spodnie i w ogóle założę tego ramoneskę, będę miała taką stylówkę, że mnie po prostu własna matka mnie nie pozna.
Widzisz? <laughs>
Standardowo białe stópki muszą być i oprócz tego, słuchajcie, mega zestaw gumek, bo ja to gubię, a przy moich długich włosach gumki są potrzebne.
Niezbędne.
No, a i poczekajcie, jeszcze jedną rzecz kupiłam w Primarku, która zrobiła, tak, która zrobiła szał na Instagramie, mój nowy case na telefon.
O, to jest słodkie.
Wiem, jestem dużym dzieckiem, w ogóle myszka mini, ja prawie trzydziestoletnia kobieta, ale co tam? Czasem trzeba, nie?
No pewnie.
To jest piękne.
Zobacz, jak u mnie jest kolorowo.
<laughs> No dobra, słuchajcie, teraz jeszcze pokażę wam e, Lusha. W Lushu tak naprawdę miałam nic nie kupować, ale <laughs> ponieważ Paula mnie tam zaciągnęła, to twoja wina.
<laughs> No. Widziałam, jak tylko Ola tak chodzi, tak buszuje, dotyka, wącha, dotyka, wącha.
No i tak mówię, tak mówię. Tak, nie wzięłabym, ale wzięłabym, wiecie jak to jest. No i zdecydowałam się na jedną, Tomku mi się torebka rozwaliła, więc wam nie pokażę. Zdecydowałam się na jedną um, Bubble Bar, bo ja najbardziej ten typ właśnie lubię. I to jest y, już ta taka świąteczna, ona się nazywa, zaraz wam powiem, bo mam to napisane na paragonie, który jest zmięty i wymięty.
Mm.
E, to jest Christmas Eve Bubble.
Ale fajnie pachnie, trochę jakby różą.
No, taka jest, ona jest taka kwiatowa, ale jest ten, ja co prawda dzisiaj aż tak mocno jej nie czuję przez mój katar, <laughs> ale spoko.
Bardzo ładnie. Mm.
No i oprócz tego kupiłam sobie świąteczny, bo już mi się, pamiętacie, miałam ten bubblegum e, peeling, a ja go bardzo lubiłam. Wszystkie peelingi do ust mi się pokończyły, więc teraz zdecydowałam się na Mint Juleps i on pachnie tak miętowo-czekoladowo.
Tak, dla mnie pachnie jak takie właśnie czekoladki.
Jest tak miętowo. Te takie After Five czy coś tam, nie?
Gorzka czekolada z miętą. Coś takiego, ale po prostu zapach jest super.
No, pięknie pachnie. No i ostatnia rzecz.
<laughs>
Słuchajcie, nasz hicior. Byłyśmy z Paulą w Bootsie. I w Bootsie już są zestawy świąteczne. Tak, mamy październik, święta zagościły we wszystkich sklepach.
Pełno w Tesco, w Bootsie, w Primarku.
Masakra, masakra. No i my znalazłyśmy sobie zestawy, słuchajcie, ze Starbunia. No bo jakże my inaczej.
Oj, jak się cieszyłyśmy jak dzieci.
Tak. <laughs> Ja uwielbiam w ogóle e, kubki ze Starbucksa, bo są duże i te są właśnie takie duże i tutaj są dwa, czerwony i biały. I do tego mamy jeszcze gorącą czekoladę i też taką um, sos, tak, słono-karmelową.
Słono-karmelową, czyli taki karmel z dodatkiem soli i to jest po prostu pycha.
Tak, super. I zestawy były po szesnaście pięćdziesiąt, ale była też promocja, że jak się brało trzy jakiekolwiek zestawy oznaczone takim prezencikiem, to ten trzeci najtańszy był za darmo. I my sobie wybrałyśmy zestaw kosmetyków, ale nie powiem wam jaki, bo ten zestaw jest u Pauli, musicie zobaczyć.
Koniecznie, naprawdę.
Tak, wbijajcie do Pauli, na, żeby obejrzeć haul i tam będziecie wiedzieć, jaki zestaw kupiłyśmy, ale zrobiłyśmy naprawdę, moim zdaniem, niezłego deala. No i to by było wszystko, jeżeli chodzi o moje zakupy na chwilę obecną. Pewnie może się coś jeszcze po drodze zdarzy, ale...
Jeszcze zajrzymy do Primarka, bo musimy tam y, kilka rzeczy zobaczyć.
Tak. Tak, może się coś jeszcze zdarzyć, ale jakby to, co chciałam, to już kupiłam, więc jestem bardzo usatysfakcjonowana. Oczywiście zapraszam Was jeszcze raz do Pauli. E, dajcie nam łapki w górę, jeżeli lubicie haule, szczególnie takie z wyjazdów i z Primarka.
To ja bardzo lubię.
Ja też uwielbiam.
<laughs>
No, a dzisiaj się z Wami już żegnamy, przesyłamy buziaczki i do zobaczenia.
Mm.
Pa!
Pa, pa!